Siema, z tej strony Instant, witam was ponownie z naszej serii na sto procent z gry LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. Jesteśmy w przestrzeni Jakku, skończyliśmy dosłownie w tym samym miejscu odcinek i obiecałem, że w następnym odcinku będziemy robić misję u tego pana, który albo pani, który chce u nas, yy, który chce z nami porozmawiać, także idziemy, może, może nam da jakąś misję, może nie. O, o, wydaje mi się, że tak. Chociaż to wygląda na misję ciemnej strony, której nam się nie kalkuluje, ale dobra. No wreszcie jesteś! Statek ruchu oporu jest pod ostrzałem najwyższego porządku i potrzebuje pomocy. To wszystko, leć... Ko to koniec. To wszystko, koniec wiadomości, nie czas na pogawędki, leć na ratunek. Ratunek rodem z ruchu oporu. Okej. Akceptujemy. Przesłałem lokalizację statku na twój radar. Pokaż tym najwyższoporządkowcom, gdzie suri zimują. Okej. Ratunek rodem z ruchu oporu. Lecimy. I lecimy pomóc. Udaj się na Dekar... W... A nie, to nie. To śledź, tak. Uratuj statek ruchu oporu przed flotą najwyższego porządku. Czyli tam. Nie, nie, nie. Nie chcę Coruscant. O, tu będzie rozpierdziel.
Hej, pomożesz? Sprawy dosyć źle się tutaj mają.
Tak, już pomagam. Już czterech leży, no. Ale ja ich wyczyściłem. O Boże. Ale to było szybciutkie. <laughs> Porozmawiaj ze statkiem ruchu oporu. Serio, koniec już?
Dziękuję za ratunek. Takie momenty naprawdę zmieniają postrzeganie świata. Powiem wreszcie Nainowi Nanbowi, że nie lubię jego stand-upu.
<laughs> Okej, w takim razie ukończyliśmy misję ratunek rodem z ruchu oporu. Szybciutka misja, nie powiem. Ym, I mamy pilot myśliwca T I najwyższego porządku. Zobaczymy sobie kolegę. Yy, tak, pilot myśliwców T I najwyższego porządku spędzają większość swojego czasu na poszukiwaniu wrogich jednostek i obronie baz. Choć noszą podobne do strojów swoich imperialnych poprzedników, czarne mundury traktowani są z większym szacunkiem. Objęcie tej posady w najwyższym porządku było niezwykle prestiżowym dokonaniem. Kupujemy za skromne trzydzieści pięć tysięcy punktów. Teraz może skromne, kiedyś może nie było. Ale skromne trzydzieści pięć tysięcy.
Jestem dumny z tego zakupu, ponieważ to było drogie. <laughs> Dużo wydałem na to. Na ziomeczka. Okej, w takim razie yy, popatrzymy może ulepszenia, bo mamy trochę tych klocków, dwanaście. Kontry? Nie. Chyba nie. Wezmę to. Nie wiem, o co chodzi, ale weźmiemy sobie tu ulepszonko, czyli zadajemy więcej obrażeń z blasterów i z broni dystansowych. Jeszcze to, te dwie musimy z-, no te trzy w sumie. Okej. Tu nic nie kupujemy, mamy wszystko na zero. A nie, złoczyńcy, złoczyńcy osiem procent. Dużo trochę. Dobra. Łamigłówki? E, może zróbmy tak, że polecimy sobie mm, na jakąś planetę. Poczekajcie, jakaś planeta. Jakaś może nie z tego lore. Dekar ani Jakku, takie rzeczy. Um, Endor? O, przestrzeń Endoru, proszę, tutaj mamy misję w przestrzeni Endoru. Polecimy tam. Załatwimy swoje sprawki i będzie klasa. Sorry za gardło, ale boli mnie. <laughs> Boli mnie gardło, trochę chrząkam. Yy, trochę mi się głos zmienia. Więc no, coś tutaj mamy. To może być jakieś zadanie. W sensie jakieś, jakaś łamigłówka czy coś w tym stylu.
To niesprawiedliwe! Odwołuję się do artykułu pięćdziesiątego. Znalezione, nie kradzione. Więc lepiej się przygotuj na pościg. Znikam stąd!
O. Bombardowanie mu robię na twarz. Nice. Okej. <laughs> Okay. mm, gdzie jest ten ziomeczek? To jesteś ty? Tutaj? Cóż to jest? Wyścig z czasem. No dobra, robimy to. Jakieś wyścigi.
O Jezu. O nie, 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 nie tym statkiem, <laughs> nie tym statkiem. Dobra, walić tą próbę. Muszę sobie zmienić statek, bo tym statkiem yy, jeżdżąc po punktach to ja se mogę... No nic nie mogę, dosłownie nic nie mogę. Także zniszczymy sobie na szybko monetę kometę, zmieniamy statek i robimy to jeszcze raz. Spoko. Zaraz zrobimy to jeszcze raz. Trochę siana wróci do nas. Milion będzie? Tak, mamy milion. Super. Milion trzydzieści trzy tysiące. Okej, zmieniamy stateczek na szybko jakiś ten. Yy... Boba Fett? Nie, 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 on też nie. Nie muszę, y, musi mi się fajnie skręcać. Eee, a jest gdzieś statek Jody? On by był fajny. A ten mikrostatek jakiś? Też nie, ale on jest gówniany, Jezus Maria. Jeszcze raz, jakiś mały stateczek, no. Ten? Obi-Wana? Jest spoko, może być. Strzelać to jest dobrze strzela, o ile by nam było potrzebne. Robimy jeszcze jedną próbę. Gdzie to jest? Kurde.
Ty, to jest ciężkie! Chwilę rozbiję się, żeby zrobić od nowa. Dobra. Halo, od nowa chcę. Jeszcze raz. O, i teraz widzę bramki, dobra. Nie mam pojęcia, jak to się da szybciej niż czterdzieści sekund. czterdzieści pięć. Dobra, mamy sześćdziesiąt sekund, srebro mamy. To jest gówniany wynik, ale jak się... czterdzieści pięć sekund, jak? Jeszcze raz lecimy. O, o, glitch znowu. Gdzie są bramki? Nie, nie da się tego zrobić, nie da się tego zrobić. Poprawiłem sobie wynik, ale co z tego? Jeszcze raz, lecimy do bólu.
O, ominąłem. Nie da się szybciej, no! Autentycznie się tego szybciej nie da zrobić. Co ja zrobiłem w ogóle? Klikałem sobie. Dobra. Było spoko. Jeszcze raz. No i gdzie są punkty? No nie ma punktów, no. Wow, nie wierzę w to. No prawie! Nie! Trzy, dwie setne, nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Trzy setne. Sorry, że tak cicho siedzę, ale próbuję się skupić po prostu.
Fuck. No. To już mi się nie uda. No byłem blisko strasznie. A, byłem blisko. Jeszcze raz. No będę robić do bólu, no. Co ja będę, no. Się nie poddam, nie jestem pizda. Okej, da się, dało się to szybciej. Super, trzydzieści pięć sekund. Trochę pieniążków i trochę... I mamy skina, czyli Dengar, łowca nagród. Przepraszam, że to zajęło za dużo, za długo, ale mamy Dengar. Dengar to pewny siebie i zuchwiały łowca nagród z planety Corellia. W czasie wojen klonów działał on u boku Boby Fetta oraz Boska, a ich drogi skrzyżowały się ponownie na pokładzie Egzekutora, gdzie otrzymali zadanie odnalezienia Sokoła Millennium. dwieście tysięcy. Let's go, Bengar. Dengar, przepraszam, Dengar. No i co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować z dzwoneczkiem, pisać komentarze i widzimy się w następnym odcinku. Siema!